Was w kolejnym odcinku. Gramy w Hill Climb Racing. No, przyznam się, ostatnio trochę mm, bardzo dużo grałem. Nie mogłem za bardzo w tym czasie nagrywać, a ograłem się no dużo. A po jakieś na przykład dziesięć minut, a odcinka tak wtedy nie zrobię takiego. Więc wiecie. Mam Hill Climbera, motocrossa, Monster Trucka, traktora, vana hippisów, jednokołowca, quada, tropitraka, autokar, wi- wyścigówkę i śrubonapędowiec. Śrubonapędowiec, no widzicie, tak jest ulepszony. Wyścigówka tak. Autokar tak. Tropitrak tak. Quad, no na maksa już cały. Jednokołowiec, no połowa na maksa, reszta no w połowie za bardzo nie jest. Van Hippisów cały na maksa. Traktor na maksa. Monster Truck na maksa, no to naprawdę bardzo dużo musiałem wydać. Motocross na maksa i Hill Climber na maksa. Już nie będę tak dużo grał. Na tym bez odcinku jest tu też garaż. Kupiłem mam Hill Climbera tutaj innego i skrzyneczkę sobie weźmiemy. Tutaj tak nie patrzę za bardzo, co jest. I można dalej i też nim można sobie pojechać. Tutaj mam elektryczny za poziom drugi, no to jest dobry. Tutaj koła różne, pojedziemy sobie ulicą, a i uaktualnimy. Jeszcze muszę wam pokazać etapy, jakie mam. I skrzynki pokupować różne wam też pokażę. To jest bardziej taki odcinek do pokazania, co to jest nowego, no bo bardzo dużo, jak widzicie, się zmieniło. Bo na pierwszym odcinku nawet już nie pamiętam dokładnie, jak tam było z tego. Nie wiem, czy Monster Truck był, czy nie. No a teraz, no już jest, nie wiem, dokładnie dziesięć pojazdów dalej jakichś. I większość na maksa, więc z etapami, no tym się ciężko jeździ. Etapami, no to zobaczycie, że może bardzo się przejąłem, bo jest wieś, pory roku, pustynia, Arktyka, autostrada, grota, księżyc, trening wojskowy, Mars, święta Bożego Narodzenia, obca planeta, grota arktyczna i las. Góry teraz można. I jak chcecie wiedzieć, jakie mam rekordy, bo tak na szybciej trochę przejechałem, to zwolnijcie filmik. A w pojazdach weźmiemy Monster Trucka na przykład, a i na wsi się przejedziemy. Teraz bardzo szybko jedzie. No i muszę wam jeszcze te skrzynki pokazać.
Mam dwa tysiące klejnotów, no to dużo nawet skrzynek będzie. I nigdy tyle nie uzbierałem jeszcze, bo na odcinek zbierałem. No już tam dużo otworzyłem, ale tych też, ale zbierałem, żeby więcej skrzynek otworzyć. Pokażę wam, jakie są nazwy i to, gdzie to można kupić i do czego to jest. To jest, tymi się bardzo szybko też jeździ, więc na przykład w grocie albo grocie arktycznej tak trudniej też jest jechać, bo wiecie, trzeba wolniej. No a ciężko jest. Teraz sobie lecimy. Akurat tu wylądował. W środku górki. Ale to jeszcze taka górka mu nie jest groźna. Tylko czasami trzeba trochę uważać bardziej, bo jak się rozpędzi, to czasami tak tylko przez rozpędzenie na przykład mm, przegrywałem to. A tym też tutaj nie grałem tak dużo, bo na wsi to się tak nie jeździ praktycznie dużo, bo nie, nie dość, że jest więcej innych. A wrócimy się po paliwo. To jeszcze no wieś nie jest taka fajna jak niektóre inne. Las jest ciekawy, no ale taki fajny to nie wiem, czy on jest. Obca planeta też jest taka dziwna, bardziej ciekawa, no ale też się tak fajnie tam nie jeździ. Trening wojskowy jest bardzo fajny. Arktyka. Pory roku, no bo wcześniej tak nie lubiałem, bo za bardzo nie um- albo nie umiem, albo nie mogłem tam przejechać. Teraz jakoś się nauczy... Uff, nauczyłem bardziej. Jedziemy tu. I w końcu to musimy skończyć, żeby te skrzynki otworzyć. Bo teraz też przejechanie jednym pojazdem na mapie, to to trwa z pięć minut. Jak jest dobrze ulepszony. I, o matko. I po takiej łatwiejszej. Udało się na szczęście. Tu, no bo już tam było trochę tak jakby <laughs> na krawędzi. Czy uda nam się? Uda.
O matko. No już tutaj, jak widzicie, górki są wyższe. Paliwo jest trochę rzadziej, ale jeszcze to nie jest trudna rzecz, tylko o takie doły większe i takie szpiczaste góry. Zachęcam też, żebyście zasubskrybowali ten kanał i kliknęli dzwonek. Wtedy macie powiadomienia o wszystkich filmach. No, trzeba teraz się cofnąć. No, to już nie, nie. Jakby tam ktoś wpadł w tę dziurę, no to by już łatwo, łatwo tak też nie było. <laughs> Nie wiem, czy to widzieliście dobrze to koło tak. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, jest dobrze, na razie. Uda się. No to a coś tu musiało być takiego, że się skułem. Albo przez paliwo. Albo jakoś zaskoczenia. Albo nie mogłem wyjechać. Nowy rekord. Może paliwo. Już nie pamiętam. Oż. Uda się teraz już dobrze. I jeszcze przejedziemy rekord na odcinku, a znaczy poziom. jedenasty już. Tu nie patrzyłem dokładnie, trzydzieści chyba ileś tysięcy dopisało. Wyjedź tu. No bo już tu te górki, takie dziury, no to o takie, czy tam jak paliwo jest tak włożone, <laughs> można powiedzieć, do tego, to trzeba tam jakoś wjechać, potem <laughs> wyjechać jeszcze. O tak. No już nie jest takie łatwe. O nie. Ale przynajmniej rekord jeden był. A to też jest ważne. Nie będziemy otrzymywać nagród. I teraz jeszcze pokażę o, dzienne wyzwanie. Mamy, możemy się przejechać później, ale w garażu. I kup części. Tutaj można te klejnoty wydawać. I kontener zawsze kupuję. Jest też zestaw narzędzi i pojemnik na lunch. W kontenerze można dostać Jedną legendarną część, nietypową część, typową część, epicką część i cztery dowolne. To jest prawdopodobieństwo losowej karty. Zwyczajne części. Szansa pięćdziesiąt dwa procent. Hill Climber rzędowy. No nie będę dokładnie tego czytał. Rzadkie części szanse czterdzieści procent. Wyjątkowe części sześć procent. No i legendarne dwa procent. I teraz kupujemy. Zobaczymy. Typowe, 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 nietypowe, nietypowe, epickie i legendarne. I następny kontener. Jedziemy. Typowe, nietypowe, typowe, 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 <laughs> nietypowe, epickie i legendarne. Kolejny. Typowe, nietypowe, o, rajdówka nawet typowe, nietypowe, nietypowe, no teraz już lepiej trochę, nietypowe, epickie i legendarne. O, wyścigówka tutaj nawet tak nie widziałem dobrze, wcześniej też była. I kolejny, typowe, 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 nietypowe, epickie i legendarne. No to była chyba najmniej udana, jaką miałem albo jaką pamiętam. I teraz Ragnarok. Przejedziemy się, a nim tylko obejrzę sobie tu reklamy różne na pieniądze, bo to czasami się opłaca. Najwyżej po odcinku to zrobię. Jak widzicie, niedużo tu przejechałem, bo to jest trudne. A tam według mnie jeszcze ten pojazd nie jest taki dobry na niego. Ale akurat jego wybrałem. Rekord jest, tylko mogła być inna mapa. Weźmiemy, bo to się zatrzymać nie chce. O, nowy rekord pobiliśmy. I to nim taki słaby miałem, jak tamten był lepszy. No ale też nie był dobry, tylko tu ogólnie ciemno jest. Tu tam woda była. Tu znowu taka górka. No jakby była wyższa, no to by się nie udało.
Ja na początku w ogóle nie wiedziałem, czy to trzeba unikać. Oczywiście tak. Czy trzeba unikać tych ludzików takich, czy je trzeba właśnie zbierać, bo to też było takie dziwne według mnie. Przejedziemy się na... O, teraz się udało, to zatrzymam na chwilę. I teraz mamy więcej gemów, więcej monet i tutaj włączone podwójne zarabianie i idziemy Monster Truckiem na porę roku. No, sześć tysięcy trzysta tu przyjechałem, więc i tutaj mam dwa razy więcej monet, przez to są takie inne. Zamiast pięciu jest dziesięć na przykład, no a zamiast pięciuset jest tysiąc. Jeden koła tam jest, tu jest napisane na tym. Tu zaraz zobaczycie. No i dwieście klejnotów następnych. Zobaczymy, czy nam się uda uzbierać następną skrzynkę. W tym odcinku raczej nie, ale w drugim albo jak będę grał sam trochę, co postaram się dużo nie robić, to tutaj można tak spokojnie sobie wylądować, bo i tak to akurat tym pojazdem sobie wjedziesz tam na to spokojnie. A potem można też zejść pod koniec, bo matko, <laughs> trzeba uważać. O, tu jest, widzicie, jeden koła. O, tam ominąłem, ale to już nieważne, tutaj trzeba trochę zatrzymać się. I jedziemy dalej. Pierwszy rok przejechaliśmy. Trochę mamy już tych metrów. No ale zobaczymy dalej, jak będzie z nimi. Mam nadzieję, że przejedziemy te sześć tysięcy. Nawet może siedem. Co w jednym, w jednym mam chyba właśnie siedem i pół tysiąca jakieś. Trzeba teraz po paliwo jechać. Tylko też nie tak szybko, bo można się zabić przy okazji, więc... A tutaj paliwo nawet często jeszcze występuje. Jak się szy-, można szybciej jechać, jak się tak umie, albo się ma dobry pojazd.
To, no to zależy, ktoś może mieć na maksa ulepszony, ale nie umie szybciej. Piłka mnie zabija. Nie umie szybciej jeździć, no to już może być trochę problem z tymi paliwami. Niektórzy tak znowu mają właśnie, że nie mogą. Tak szybko nie umieją po prostu, a jak się spieszą po paliwo, to się zabijają od razu. No już dwa koła jest za zebranie tutaj. Tu jest paliwo. Spokojnie. Żeby nie wyskoczyć za wysoko, bo tam może być jakiś... No... Jakiś sufit. A my jedziemy dalej. Za chwilę będzie pewnie trzy koła już. W trzecim roku albo w czwartym. Właśnie już jest trudniej tam paliwo zebrać. W jednym miejscu i trzeba szybko jechać. I nigdy nie wiem dokładnie, kiedy to jest. Kiedyś czekałem na to, że może mi się nawet uda. A tu w tej zimie nie było i... A ja tak szybciej jechałem. No i prawie się zabiłem na jednej górce tam. Uwaga, uwaga. Jest. Zaraz będą cztery tysiące. A tu się nawet te sto szybko przejeżdża, więc przez to tak mówię. No chyba, że przez te... O matko, udało się. Przez te kostki lodu albo wodę, no to już na chwilę zatrzymuję. Uwaga, uwaga. Sufit. No. Przejechaliśmy cztery tysiące prawie. Ale to i tak dobry wynik. Teraz jednokołowiec może ulepszymy. Albo nie. A dobra. To i to jeszcze. I pojedziemy na lesie. I potem skończymy odcinek. Zobaczymy, czy przebijemy ten rekord, bo tutaj przez te drzewa jest ciężko przejechać. A nim nawet mało jeżdżę. Więc może się jakoś uda. Za każdym ulepszeniem więcej przejeżdżam.
No za każdą grą w sumie nawet. Raz tak miałem, że przejechałem więcej o sto chyba, a nie ulepszałem nawet, bo się bardziej rozpędziłem. No a wiecie, jak to z tymi drzewami. Albo trzeba się rozpędzić, albo mieć dużo paliwa, to jakoś się przejedzie. I nie na górce. Tak jak tu. Teraz to się muszę na przykład rozpędzić. Jeszcze te pnie praktycznie zostają i to jest najgorsze. Bo tak to jakby nie było tego pnia, może bym jeszcze przejechał. A tak to raczej nie. Jedź, jedź, się nie poddawaj. Znowu górka, ale przejedziemy ją. No i lepiej zawsze jak są jakieś górki czy coś, to się rozpędzać i omijać te większość drzew. Też najlepiej. No i tutaj się zaklinowałem już prawie. Na szczęście się udało. Teraz trzeba jakoś wyjechać jeszcze tutaj. Chciałem się rozpędzić, a to nie jest też tak łatwo się rozpędzać. Przez te pnie wszystkie. Aż. No ale jakoś się może uda. Jest rekord. Mówiłem, za każdym ulepszeniem. Dojedziemy do paliwa jeszcze. Mam nadzieję. No serio? Spieszyłem się do paliwa teraz. A więc kończymy odcinek. Cześć.